Tutaj akurat jesteśmy u kolegi Marka Skowrona właśnie, tu jest oddział paczków, właśnie tutaj kolega Marek dał dziesięć gołębi na ten lot międzynarodowy, lot ze Szwecji, tysiąc osiemset osiemdziesiąt kilometrów w granicach jest tutaj do, do, do kolegi. Na dziesięć gołąbków, pięć gołąbków przyszło. I Marku, powiedz nam, co to za gołębie i, i z czego one mniej więcej się wywodzą?
To są gołębie, które się wywodzą z Szelensów. Ja je dostałem od Darka Śląska, znakomitego hodowcy, który już niestety gołębi już nie hoduje, z, tam z przyczyn rodzinnych. Natomiast te gołąbki są, to są dwie samiczki dwuletnie, które były w Szwecji. Jedna była u mnie z gołębi trzecia, druga była czwarta. Łącznie mam gołąbków pięć w tej Szwecji. Są jeszcze dwie samiczki, jedna jest czteroletnia, jedna jest trzyletnia i dwie trzyletnie, dwie trzyletnie, jedna czteroletnia. I te dwie dwulatki.
I powiedz, czy te gołębie po prostu to jest jakaś rodzina tych gołębi, czy to jakieś są krzyżówki, czy jak?
Tu są generalnie tu one są, są trzy linie. To są linie, które są, dwie są od Śląska i jedna linia jest od, właśnie od kolegi Wagnera, u którego byłeś przedtem.
Mhm. Bo te gołębie właśnie, co tutaj widzę u Ciebie w tej chwili, one są tak jakby podobne do siebie.
Tak, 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 tak.
To jakaś rodzina tu jest?
Tak, tak. To, to jest linia, linia właśnie połączona już linia Śląska z Wagnera, a to jest czysta linia Śląska Darka.
Mhm.
Tak. I
Czyli widzimy wybitne tutaj gołębie. I więcej samic przyszło samców, czy jak?
pięć samic.
Pięć samic.
Pięć samic, wysłałem, wysłałem y, y, dziesięć gołębi, y, cztery samczyki, sześć samic.
Czyli widzimy, że jednak samice jednak na takich lotach są lepsze, lepsze są po prostu.
Są pilniejsze, pilniejsze, pilniejsze. One są z programu, z programu y, y, wdowieństwa, tak.
Lotowego, tak?
One,
Przygotowywałeś jakieś specjalnie na ten lot, czy nie?
nie, mówię szczerze, one uczestniczyły w programie wdowieństwa, miały przerwę jeden tydzień, y, to ostatnie pewien różnie były wkładane i później poszły na tą Szwecję. A tak miały, miały y, po jedenaście, po dwanaście wkładań, normalnie w programie y, wdowieństwa.
Czy, czyli no tylko pogratulować, bo naprawdę wspaniały wynik. Powiedz, czy się w ogóle spodziewałeś e, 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 gołębi z, z takiego ekstremalnego lotu?
Nie do końca, dlatego że ani Darek Szlosek nigdy nie miał okazji wkładać takie dalekie loty i nie wiedzieliśmy, czy mamy takie loty, takie gołębie na dalekie loty. Ja w zeszłym, w zeszłym roku wkładałem gołębie na loty z Minden, gołębie młode na odległość sześćset kilometrów w klubie dalekodystansowym Sobótka Wrocław i siadły nam bardzo dobrze, i mi, i koledze Wagnerowi też. Także już wiedzieliśmy, że ta namiastka tych gołębi dalekodystansowych w nich jest. Także czułem, że są to gołębie na dalekie loty, ale no nie spodziewałem się, że aż na prawie dwa tysiące, no to i to dwuletnie samice jeszcze.
Nie no, to piękny, piękny wynik. A powiedz mi jeszcze, jak tutaj w oddziale, e, z tego co wiem, że bardzo dobrze też lotujesz w oddziale, jak tu wyszły Ci wyniki?
Yy, powiem tak, w tym roku jestem trzeci, yy, w zeszłym roku byłem mistrzem yy, i dwa lata temu byłem mistrzem.
Mhm. No to tylko pogratulować.
I na loty, na loty stare i na, na loty gołębi młodych. Także cały czas szpica.
Czyli po prostu nawet nie wiedziałeś, że masz typowo gołębie też na dalekie loty, tak?
Nie, nie, no, czułem to, ale nie, wiadomo, wierzę w moje gołębie, bardzo w nie wierzę, bo wiem, co mam, yy, ale no nie byłem pewny. To jest jednak dwa tysiące prawie kilometrów, to już jest poważna sprawa, to już musi mieć gołąb charakter.
No nie spodziewałem się, że tak siądą.
Nie no, no pięknie.
Tak dobrze.
Ja tylko mogę z jednej strony powiedzieć, że tutaj łącznie nam wróciło w tej chwili sto pięćdziesiąt cztery gołębie, czyli brakuje nam jeszcze cztery gołębi do zamknięcia konkursu, chociaż już zegary są rozblombowane, listy będą robione, ale będzie można jeszcze zgłaszać gołąbki, które będą poza konkursem na liście zrobione. Także tutaj, no tylko mogę Ci pogratulować, jak i innym też kolegom, którzy się odważyli dać na tak ekstremalny lot. I tutaj, czy może jeszcze tak bliska pokazać mniej więcej kod yy, tych gołąbka?
Tak, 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 już.
Weź pokaż, pokaż, właśnie tu pokazujemy, bo tu w szczególności też koledzy ze Skandynawii, chyba od drugiej strony, tak?
Tak, yy,
Czy jak? Yy, pokaż.
tutaj jest chyba, to nie wiem, czy będzie widoczne.
A jest, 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 tu właśnie widzimy, u kolegi jest i jeszcze drugiego gołąbka.
Ja właśnie chciałem nadmienić, że ta jedna z tych samiczek yy, wróciła w nocy.
Tak.
O czwartej w nocy siadła, bo miałem nastawiony zegar.
Jest. Czyli widzimy, koledzy, że tutaj nawet gołębie potrafią w nocy siąść. O czwartej yy, w nocy, tak?
Tak, tak ubita jest.
No, czyli niesamowity rezultat tu kolega zrobił. No ja mogę tylko ze swojej strony e, wziąć, pogratulować takiego wspaniałego wyniku. No i myślę, że kolega inne lata też spróbuje z nami jeszcze raz dać na ten lot i powtórzyć e, swój wyczyn tak wspaniałymi gołębiami. No i też niech inni pozazdroszczą, bo po prostu dużo chętnych osób było, a nagle ci, co dali, zostali zwycięzcami. Także ja gratuluję tu od siebie i kolegów, którzy też dawali. No i pozdrawiamy wszystkich hodowców, życzymy tak udanego sezonu lotowego. No i tak wspaniały gołębi, jak tutaj kolega masz.
Dziękuję Ci serdecznie. I pozdrawiam wszystkich hodowców, pozdrawiam, życzę sukcesów i wiary w swoje gołębie.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy, dobry lot.